Witam, tutaj Roland z Autohandlu Caroland. W sprzedaży mamy taki samochodzik, jest to B M W pięć dwa pięć, dwulitrowy diesel, dwieście osiemnaście koni mechanicznych, rocznik dwa tysiące piętnasty. E, Jest to samochód z napędem na cztery koła X-Drive. Auto przejechało do tej pory trzysta czterdzieści osiem tysięcy kilometrów i jak widać jest to wersja sedan. I, e, oznaczenie tej wersji, e, to jest Luxury, więc samochód też, e, jest bardzo dobrze wyposażony. Autko ma zupełnie nowe opony, e, letnie, które są dopiero co założone. Są to, e, koła w rozmiarze dziewiętnaście cali. E, mamy tutaj, e, biksenony, e, ze światłami do jazdy dziennej, czujniki parkowania przednie, tylne. Mamy też tutaj, e, aktywny tempomat, Connected Drive, e, mamy bezkluczykowy dostęp i uruchamianie silnika. Mamy tutaj takie dodatki jak elektrycznie regulowane i podgrzewane przednie fotele. Oczywiście podstawa typu elektryka szyb, e, i, i lusterek, czujnik deszczu, czujnik zmierzchu, wyświetlacz przezierny, e, jest tutaj również. Proszę zobaczyć, jak wygląda wnętrze tego samochodu. E, nawigacja, automatyczny hamulec, kontrolę trakcji A B S, klimatyzacja automatyczna dwustrefowa, podgrzewane fotele, e, kurtyny powietrzne z poduszkami, łącznie jest ich sześć, tempomat, jak już mówiłem, skórzana tapicerka, jak widać wszystko w bardzo ładnym stanie, tutaj jest trzysta czterdzieści osiem tysięcy kilometrów, a proszę zobaczyć, nie widać tutaj praktycznie żadnych większych oznak zużycia, więc ogólnie autko mm, jest po prostu, krótko mówiąc, zadbane. E, samochód ten, jeżeli chodzi o, e, naprawy blacharsko-lakiernicze, to miał naprawianą prawą stronę, czyli prawa strona była malowana, jest na, e, potwierdzenie na tą naprawę w postaci faktury dokumentu, e, czyli tutaj też na mierniku grubości lakieru wyszło nam, że prawa strona była lakierowana w całości, e, ale to bardzo dobrze, tak się prawidłowo ma-, maluje, e, samochody, e, dlatego że nie widać w te, przez to później żadnych, e, różnic koloru ani odcieni, czyli jest to zrobione fachowo, profesjonalnie i zgodnie ze sztuką. E, Samochód mechanicznie, technicznie jest w pełni sprawny, nie wymaga tutaj żadnych napraw. Co bardzo ważne, to proszę zobaczyć, do tego samochodu mamy bardzo dużą ilość różnego rodzaju dokumentów, znaczy różnego rodzaju, są faktury i paragony po prostu za wykonywane naprawy, serwisy, czyli oleje, serwisy, wymiana oleju, skrzyni biegów i tym podobne. No wszystko tutaj jest udokumentowane. dwa tysiące dwudziesty trzeci do dwudziestego piątego roku wszystkie faktury mamy skompletowane, łącznie z paragonami.
Mamy tu również wydruk z historii C E P I K, czyli potwierdzenie przebiegu, ilości właścicieli, potwierdzenie, mm, potwierdzenie również przeglądu, tak, który jest aktualny w tej chwili do dwudziestego dziewiątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, potwierdzenie ubezpieczenia, które również jest dopiero co zawarte, więc jest aktualne na cały rok. E, I tak to wygląda. Samochodzik sprzedajemy na fakturę V A T marża, czyli kupujący zwolniony jest z opodatkowania P C C dwa procent. E, Samochód ten, e, mm, jest gotowy do jazdy od razu. Nie, tak jak wspomniałem, nie trzeba przy nim tutaj nic naprawiać. E, oczywiście autko możemy podstawić na dowolnie wybrany serwis, stację diagnostyczną, warsztat. E, jeżeli macie kogoś zaufanego, to chętnie. Nie mamy z tym żadnego problemu, nie mamy tutaj też nic do ukrycia. Auta kupujemy za gotówkę, więc też musimy je przed zakupem zweryfikować i sprawdzić. Także tak to wygląda. Zapraszamy do zakupu. Rumia Grunwaldzka trzydzieści pięć, Autohandel Caroland. Do widzenia.